Hej, hej, z tej strony Rejt. Dzisiaj mam dla Was przygotowane po 10 perków dla killera oraz dla surva, jeżeli chodzi o obecną metę, czyli w zasadzie po 10 meta perków na każdą z stron. Jeżeli chodzi o samą kolejność, to jest ona losowa, to nie jest żadna topka, to nie są żadne buildy, tylko perki, które pojedynczo dają najnormalniej w świecie radę. Oczywiście wszystko zależy od buildu, jakim gracie i w zasadzie też w jaki sposób w ogóle gracie, czy to surwem, czy to killerem. I jeżeli chodzi o surwa, to, że tak powiem, skipuję wszystkie umiejętności związane z wyczerpaniem, no bo perki typu sprint, leaf są spoko, aczkolwiek nie chciałem ich wrzucać do tej listy, no bo wiadomo, każdy jakiś perk właśnie na exhausta ma, więc dobrze, zaczynamy. Jeżeli chodzi o surwa, to zaczniemy Off the Records, perk, który jest bardzo często grany i bardzo dobrze znany. Dlaczego on jest taki dobry? Ponieważ po ściągnięciu z haka przez 80 sekund możemy przyjąć dodatkowego hita. Dodatkowo killer nie widzi naszej aury i nie słyszy naszych jęków, pod warunkiem, że nie wykonamy żadnej akcji typu nie naprawimy generatora i tak dalej, i tak dalej. Perk bardzo fajny, zwłaszcza jeżeli killer będzie nas tunelował, bardzo często grany i nawet pozwala nam właśnie dodatkowo zabrać killera na jakąś dłuższą lupę w momencie, kiedy on będzie chciał nas tunelować i za szybko po prostu nie padniemy i ugramy troszkę czasu naszym teammateom. Inner, jak wiemy, same leczenie zostało znerfione, w zasadzie długość tego leczenia, jak i chociażby bunik, więc w tym momencie mamy Innera, który działa następująco: po oczyszczeniu totemu i wejściu do szafki na 8 sekund zostajemy automatycznie uleczeni. Przede wszystkim ten perk jest dobry, ponieważ mamy leczenie w 8 sekund, szybszego leczenia w praktyce nie będziemy mieli chyba. I mimo wszystko totemy teraz nie są aż tak potrzebne na mapach, jeżeli chodzi o stronę survival, no bo te same boomy nie są takie aż tak bardzo potrzebne w samej grze. Mrówik, perk, który boostuje nam prędkość naprawy generatorów, kiedy naprawiamy go z innym ocalałym, perk od Dwighta, czyli perk podstawowy razem z Innerem i dodatkowo daje nam on jeszcze 100% więcej blood pointsów, ale mimo wszystko premia 15% do szybkości naprawy daje radę, dzięki czemu po prostu możemy o wiele, o wiele szybciej wykręcić generator. I perk, który łączy się z dwoma poprzednimi, Overzealous, nadgorliwość. W momencie, kiedy właśnie oczyścimy bądź pobłogosławimy dowolny totem, szybkość naprawy generatora zostaje nam podniesiona o 10%, a bonus sam jest podwajany, kiedy wykonamy tą akcję na heksie, więc dodatkowy perk, który pozwoli nam Pozwoli nam przede wszystkim szybciej kręcić geny i dezaktywuje się on w momencie, kiedy w jakikolwiek sposób stracimy stan zdrowia. Idąc dalej, We Will Make It. Po ściągnięciu surwa z haka na 90 sekund mamy zwiększoną prędkość leczenia właśnie o 100%, czyli możemy szybko tego surwa wyleczyć pod hakiem. Resilience. Perk od Rebeki, kiedy znajdujemy się w promieniu 6 metrów od powieszonego ocalałego na haku, możemy zablokować jego fazę walki na 30 sekund, czyli na 30 sekund możemy zablokować postęp jego wiszenia na haku i co daje mu dodatkowe 30 sekund właśnie wiszenia na haku, gdzie możemy dodatkowo zrotować, bądź dać po prostu szansę go uratować za chwilę, więc nie ma to w zasadzie już wtedy 90 staków, w sensie 90 sekund wiszenia na haku, a już mamy tych sekund 120 nawet. Resilience. Buildy pod Hit and Run są dosyć popularne, więc w tym momencie mamy perk, który boostuje nam prędkość naprawiania generatorów, sabotowania leczenia i ogólnie większości akcji o 9%. Perk jak najbardziej spoko, żeby właśnie tutaj już szybciej wykonywać wszystkie akcje, które możemy wykonać w samej grze. Adrenalinka, perk, który jest z nami od samego początku i cały czas jest bardzo, <laughs> no po prostu jest cały czas dobry. Dodaje nam, leczy nas o jeden stan zdrowia w momencie naprawienia ostatniego generatora, plus dodatkowo na 5 sekund dostajemy bonus do movement speedu w wysokości 150%, czyli po prostu dostajemy na 5 sekund po prostu sprinta i działa on niezależnie, czy jesteśmy wyczerpani, czy nie. Perk jak najbardziej fajny, zwłaszcza kiedy może on właśnie w końcowej fazie gry zrobić różnicę. Ostatnie perki są od Kate, czyli Dance With Me oraz Windows of Opportunity. Czyli Dance With Me, czyli kiedy wyskakujemy z szafki, przeskakujemy przez paletę bądź okno przez 3 sekundy, nie zostawiamy za sobą czerwonych śladów. Perk ma cooldown 40 sekund. W połączeniu z Leafem jak najbardziej fajnie może sobie dawać radę. I właśnie Windows of Opportunity po prostu widzimy aurę palet, ścian i okien, przez które możemy przeskoczyć w zasięgu 32 metrów. Teraz mamy perki na killera. Zacznijmy od samego Lethala. Perk na samym początku gry na early game. Przez 9 sekund widzimy aurę wszystkich surwów na mapie. Perk fajny, żeby sobie szybko zlokalizować surwów na Na mapie Sloppy Butcher oczywiście, żeby całkowicie spowolnić leczenie surwom oraz spowodować, że zostawiają oni więcej krwi oraz kiedy przerwiemy im leczenie, ponieważ na przykład podbiegniemy do nich albo ich zauważymy, to sam postęp leczenia zostaje regresowany. Dead Man's Switch. W momencie, kiedy powiesimy ocalałego na haku, a inny surv przestanie naprawiać generator, Entity zablokuje właśnie owy generator na 30 sekund. Fajny perk, żeby tutaj poblokować właśnie surwom możliwość kręcenia generatorów, kiedy ten na przykład będzie chciał zrotować, potem się rozmyśli, ale już do gena właśnie wrócić nie będzie mógł. Tak samo Deadlock, kiedy dany gen zostanie naprawiony, inny gen z największym postępem zostaje zablokowany na 30 sekund. Dalej Joycik, czyli perk ogólny, wcześniej był to perk Demogorgona. Wszystkie generatory w promieniu 32 metrów dostają regres natychmiastowy w postaci 8% postępu i cały czas się regresuje, kiedy powalimy właśnie w tym okręgu promieniu danej po prostu surwa, więc perk jak najbardziej fajny, bo nie trzeba mimo wszystko kopać tego generatora. Tanatofobia. Możemy perk, który właśnie działa na rannych, ocalałych, mianowicie fajny pod chociażby Hit and Run. Za każdego rannego ocalałego po prostu wolniej on wykonuje różne akcje o 2%, maksymalnie 12% karę, jeżeli chodzi o naprawę, sabotaż, leczenie i totemy, więc może to fajnie spowolnić grę surwom. Corrupt Intervention, czyli perk, który blokuje nam 3 najdalej znajdujące się generatory od nas na 2 minuty do momentu, kiedy nie powalimy pierwszego surwa. Perk fajny, który właśnie zawęża nam na samym początku pole gry, gdzie możemy po prostu łatwiej znaleźć surwów na mapie. Dwa ostatnie perki. Gearhead. Perk, o którym ostatnio nawet nie wiedziałem, ale dosyć dużo osób nim ostatnio gra. Działa on w następujący sposób. Gdy ocalały traci stan zdrowia w dowolny sposób, perk się aktywuje. Gdy umiejętność jest aktywna i ocalały wykona dobry test umiejętności, w trakcie naprawy gena jego aura zostaje ci ujawniona na 8 sekund, czyli po prostu mamy perk pokazujący aurę surwu, <laughs> aurę surwów.
I ostatni, Bezlitosny Sztorm perk od Onryo, kiedy dany gen osiągnie 90% postępu, dostajemy trudne testy umiejętności i jeżeli przerwiemy naprawę bądź nie trafimy skillchecka, Entity zablokuje gen na 20 sekund i jest ten perk w stanie zablokować generator tylko jeden raz w grze. Jeden konkretny gen, jeden generator zostanie zablokowany jeden raz. I w zasadzie to by było na tyle perki, które dla mnie są jak najbardziej fajne i z nimi można kombinować wszelakie buildy. Oczywiście to wszystko zależy, tak jak wam powiedziałem na samym początku, od tego, w jaki sposób gracie, czy to survem, czy to killerem. Wiadomo, killerzy też się różnią w swoich mechanikach, ale mimo wszystko te perki powinny zrobić wam różnicę, jeżeli chodzi o grę. Także to było na tyle. Dzięki za uwagę. Do następnego. Hej, hej.